Nazywam się Dawid z Atradius Collections, jednej z wiodących firm na świecie w zakresie windykacji należności od przedsiębiorstw. Nasz klient polecił nam skontaktować się z Tobą w sprawie tej zaległej kwoty. Otrzymujesz tę osobistą wiadomość, ponieważ nie odpowiedziałeś na nasze wcześniejsze próby skontaktowania się z Tobą. Jeśli chcesz spłacić zadłużenie, możesz to zrobić za pośrednictwem tego bezpiecznego linku do płatności. Jeśli nie otrzymamy płatności, będziemy kontynuować nasze działania windykacyjne. W razie potrzeby rozpoczniemy również postępowanie sądowe, które dodatkowo zwiększy koszty. Aby uzyskać więcej informacji o zaległej kwocie, możesz zalogować się tutaj na swojej spersonalizowanej stronie. Wolisz skontaktować się z nami osobiście? Masz pytanie? Zadzwoń do nas za pośrednictwem tego numeru telefonu. Dziękujemy i czekamy na płatność lub wiadomość od Ciebie.